Izbie Pamięci września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i lat późniejszych. Tablica, na której umieszczone są zdjęcia naszego miasta w pierwszych dniach po bombardowaniu. A nad tablicą możemy zobaczyć model samolotu niemieckiego, który przyleciał na, do Polski. Tutaj mamy wywieszoną listę dziewięćdziesięciu sześciu zidentyfikowanych ofiar z około tysiąca dwustu, które zginęło w trakcie lub w wyniku bombardowania. Możemy zobaczyć, jak różnorodna jest to lista. Jesteśmy teraz w miejscu, gdzie niegdyś znajdowała się synagoga wieluńska. Chciałybyśmy przedstawić kilka rzeczy związanych i charakterystycznych z synagogą. Pierwszą taką rzeczą jest Aron HaKodesz, czyli
Taka szafa, która znajdowała się na ścianie wschodniej synagogi. Na ścianie wschodniej dlatego, że w kierunku Jerozolimy. I ona była najważniejszym miejscem w synagodze, ponieważ tam znajdowały się zwoje Tory, czyli najważniejszej księgi żydowskiej.
Państwa, za moimi i koleżanki plecami znajduje się teren, gdzie kiedyś było wieluńskie getto. Getto to miejsca, gdzie byli przetrzymywani Żydzi przez Niemców wbrew ich woli, z pominięciem potrzeb człowieka. Getto nie zostało otoczone ogrodzeniem, było półotwarte, co dało możliwość swobodnego wychodzenia Żydom na miasto, jednak wiązało się to z częstymi łapankami. Żydzi na ogół cieszyli się w Wieluniu względną swobodą, dlatego łatwo mogli zdobyć pożywienie, nie mogli jednak chodzić po chodnikach, gdyż Niemcy uważali, że są one przeznaczone dla rasy aryjskiej.
Która znajduje się tam, yy, mieli piekarnię, znajdowała się cerkiew oraz prywatny dom modlitwy.
We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku nasze miasto zostało w znacznej części zbombardowane. Jedynym budynkiem, który przetrwał tak naprawdę do dziś, jest znajdujący się tam budynek Starego Rynku. Właśnie kiedy miasto było tak zniszczone, Żydzi zostali wykorzystywani do jego od, od, odgruzowania. Właśnie chowali zwłoki i, wy, i wydobywali je z gruzów. A i jeszcze chciałam powiedzieć, że zostali zmuszani do śpiewania takiej piosenki, której słowa brzmiały tak. Marszałek Śmigły Rydz nie nauczył Żydków nic, a nasz Hitler złoty nauczył nas roboty.
Podczas drugiej wojny ulica Palestrantska zamieniła się w miejsce egzekucji. Postawiono tam szubienicę, na której wieszano niewinnych Żydów. Najczęściej byli to y, Żydzi y, biedni, którzy y, nie byli w stanie odkupić się od y, brudera, y, policjantów oraz y, Rady Starszych. Ze źródeł wiemy, że byli to robotnicy i krawcowie.
Jeszcze miały takie sytuacje, kiedy tak naprawdę upokarzanie Żydów było na porządku dziennym. Była, ze źródeł wiemy, że była taka sytuacja, kiedy w dzień targowy na, tutaj na jednym ze straganów z miodem, na skrzyni po kartoflach postawiono pewnego Żyda, ściągnięto mu spodnie, a następnie na jego pośladki właścicielka tego straganu e, musiała wylać po prostu słoik tego miodu. E, Jedna z przekupek e, przez żandarma niemieckiego została zmuszona, aby publicznie przy wszystkich ludziach e, to zlizać. I właśnie no to było takie upokarzające dla wszystkich, a głosy ludzi tutaj, które obserwowały to zdarzenie, było, były różne. Niektórzy po prostu mówili, szeptali, że to przecież Żyd, że to normalne, a niektórzy nie mogli patrzeć na tak wielką tragedię.
Mamy tutaj fotografię. Jest to ulica Palestrancka. Gdzieś mi się...
Tak, czekaj.
Jest to ulica Palestrancka. Tutaj znajdu- y, znajdowała się e, cerkiew.
Cerkiew?
Obok był, e, był budynek modlitwy oraz e, piekarnia.
Budynek.
Tutaj znajduje się szubienica, na, którzy, na której byli wieszani e, Żydzi.
Czekaj, czy mam coś? Tutaj na tej fotografii mamy przedstawione właśnie, jak Żydówki odgruzowywują miasto. Tutaj tę fotografię uzyskaliśmy dzięki uprzejmości pana Łukasza Bietki i na tych ilustracjach widzimy po prostu już zbombardowany Wieluń. Mamy jeszcze kolejną fotografię, która prawdopodobnie została zrobiona z wozu niemieckiego. Możemy to poznać po tym, że jeżeli się przyjrzymy, to tutaj wszyscy ci ludzie mają na sobie gwiazdy Dawida.
Do obozów. Do takich właściwie deportacji nie dochodziło, ponieważ wymierali już oni podczas egzekucji.
W bombardowa- po pierwszym bombardowaniu w drugiej, podczas drugiej wojny światowej mury i sklepienie kościoła uległy zniszczeniu.
I mężczyźni zakopali właśnie tych inwalidów tam na, w Kirkucie.
Ze źródeł wiemy także, że Żydzi zmuszani byli do wykopywania sobie grobów.
Obraz namalował Roman Mikołajew. Tytuł obrazu jest Rynek Wieluński. Pan Roman był malarzem pokojowym, był szewcem z zawodu, członkiem zespołu plastycznego w Powiatowym Państwowym Domu Kultury. Obraz został namalowany w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym i tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku, a w latach sześćdziesiątych na ręce pana Franciszka został przekazany.
Na obrazie widzimy prawdopodobnie jeden z dni targowych. Targi odbywały się w Wieluniu co wtorek i piątek. W te dni na targach oprócz Żydów sprzedawali również chłopi z okolicznych wiosek. Tu możemy zobaczyć właśnie różne targi wystawione, ludzie, którzy chodzą z koszykami, aby coś kupić. A tutaj jeszcze jest zaprezentowany kościół naszej fary.
Te dwa większe były używane podczas święta Pesach, czyli najważniejszego święta w, w tradycji żydowskiej. Te dwa, te wszystkie mniejsze podczas, podczas normalnych, normalnych yy, uroczystości. Obok znajduje się religijna biżuteria. Yy, niestety nie jest to złoto, jest to tombak. Yy, została ona częściowo znaleziona na, na wieluńskim Kirgucie, wykopana, wykopana podczas prac archeologicznych. Część została podarowana muzeum przez, przez osoby prywatne. Obok znajduje się, znajduje się kubek do, do, do rytualnego obmywania rąk, tak zwanej ablucji. Chodziło o to, żeby, żeby przed, przed wejściem do, do synagogi, czy przed, przed każdą taką czynnością y, zapisaną w regułach żydowskich, y, być czystym. Z tego względu właśnie są dwa ucha. Przed ablucją łapano jednego, po ablucji łapano już za drugie ucho. Poniżej, poniżej teksty Tory. Teksty Tory. Te teksty tutaj po Państwa prawej stronie nie są zakonserwowane. Są one w takim stanie, jakim, w jakim były. Ten jeden, taki dość sztywny, został zakonserwowany i możemy z niego odczytać tekst Tory, jeżeli oczywiście znamy hebrajski. Dalej, menora i również to jest tekst Tory. Są tutaj także widokówki z, z ukazanym życiem, życiem czy, czy synagogą wieluńskich Żydów. Oraz tutaj jest pokazany, pokazana synagoga z widokiem na, na szpital. Jeżeli ktoś chce podejść, to, to zapraszam obejrzeć, zobaczyć.
W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku na dwudziestu czterech radnych ośmiu było pochodzenia żydowskiego. No i Żydzi zajmowali się głównie takimi, takim drobnym rzemiosłem. Byli szewcami, krawcami, rzemieślnikami. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku mieli oni około trzystu dwudziestu dwóch przedsiębiorstw, przy czym Polacy mieli ich ponad, nieco ponad dwieście. Posiadali oni też różnego rodzaju przedsiębiorstwa. Każdy pewnie wie, gdzie znajduje się Amerykanka. Przed wojną należała ona do Żydów. Był to młyn parowy.
Należał do pana Berkowicza, Zelkowicza, Jakubowicza, Kępińskiego. Dzierżawcą był natomiast Polak, Lizak Lajzer. No i jeszcze na ulicy Sieradzkiej znajdowała się mydlarnia Polonia, której właścicielem był Dawid Fajflowicz. No i z tym wiąże się pewna historia, ponieważ przed wojną e, koło ratusza otworzono e, kino, e, też nazywało się właśnie ono Polonia. Na dole była straż, na górze natomiast sala kinowa, no i odbywały się tam różnego rodzaju przedstawienia teatralne. No i właśnie z tego wyszedł taki mały spór, przez co kino musiało zmienić swoją nazwę na Goplana.
Być może dziwi Państwa tak, tak, taka duża ilość informacji na temat żydowskiej historii Wielunia. Nie wiem, czy było to wspominane. Zależność jest taka, że przed wojną trzydzieści trzy procent ogółu mieszkańców Wielunia to byli Żydzi, więc niejako musieli oni uczestniczyć w życiu, w życiu publicznym, a że z reguły w wielu miastach Polski właśnie Żydzi mieli przedsiębiorstwa, mieli, obracali handlem, tak? Mieli tam bardzo dużo udziałów. W Wieluniu możemy tę, tą samą tendencję zauważyć.
To ci, ci co pierwsze, ja powiedzieć, e, pierwszą wojnę przeżyli, to mówili, że rychły koniec wojny jest, bo pada. E, pierwszej wojny światowej tak samo było. Jak Niemcy za, zaczęli zdejmować dzwony, to wojna się skończyła. I rzeczywiście jeszcze tam na rampie, to ja sam widziałem, dzwony e, zostały, co nie zdążyli e, zabrać do...
No i taki pamiętam szczegół, jak wieszali Żydów. Byłem tam u Krężla na schodach i dziesięciu Żydów powiesi. To Żydzi przygotowywali, Stasiu, tak było? Takie, wybrali metr dziewięćdziesiąt dwa wzrostu.
Tak.
Jeden w jeden, że tak jak oni potem kopnęli tą, przepraszam, tą podporę, to on palcami nóg dotykali i tak się męczyli.
Tak. Tak.
To straszne było, ten widok.
I no my z zakładów pracy byśmy pozwalniali e, właśnie, żeby iść na, na, na tą egzekucję.
Dziesięciu.
Ja to, ja nie, nie poszedłem, bo nie, nieprzyjemne było.
Ja wiem.
I to ich, oni ich, to było, e, trzymali aż do późnych godzin wieczornych.
I potem Żydzi na wózkach wywozili ich na Kirchhof, tam gdzie pójdziecie państwo. Oni tam już.
I pamiętamy, jak niszczyli ten cmentarz Niemcy. Te wszystkie pomniki, co leżą w basenie wieluńskim.
Tak, tak, to, to właśnie też chcę na, na, to powtórzyć, co kolega mówił. Oni jak się, jak powiedzieć, no oni wychodzili z tego założenia, że zwycięzców się nie sądzi. Więc na, na ten cmentarzu to Kier, Kirchhoff tak nazywa, nazywali, płyty, bo bogatsi Żydzi to mieli płyty marmurowe, a, a ci biedniejsi to mieli płyty żeliwne. Więc oni te wszystkie, tak jak tu kolega powiedział, e, wyłożyli ba basen pływacki, a te płyty, które żeliwne były, to tu był e, e, zakład, e, e, takie, to było Wieluń Maschinenfabrik und Eisengießerei, to Wieluńska fabryka maszyn i, i, i odlewnicza. To te wszystkie właśnie te e, żeliwne płyty e, od, od, odle, odlewali e, tutaj na, na, na tym. Je, ale i, szkoda, że e, no, tam kolega mieszkał na, na kijaku i on jak obserwował, jak tylko jakieś auto e, tam Niemcy przyjeżdżali, to on wchodził na strych i, i, i przez dziurkę to po, po, po sęku była otwór i on tam patrzył. To e, ja sobie tylko zapamiętałem to, jak kiedyś bardzo ładna Żydóweczka była i oni ją tam na cmentarz e, wywieźli. Kazali jej się rozebrać. Kol- bardzo przepraszam, ale gwałcili ją kolejno i później ją zastrzelili.
Charakterystyczną rzeczą było, że Żydom nie wolno było chodzić po chodnikach. Mieli gwiazdy z przodu i z tyłu, tylko w rynsztokach chodzili.
Tak, gwiazdę Dawida.
A my musieli czapki zdejmować i przed każdym Niemcem się kłaniać. A jak nie, oni wprowadzali takie psy S S w czarnych skórach, bicze nosili, tak nas po prostu po, po, poniżali.
W mundurach, tak.
Straszna rzecz.
A nie da się jakiejś macewy znaleźć? Może jakaś inna była gdzieś jeszcze poza, poza basenem? Żeby chociaż jedną macewę postawić symbolicznie na cmentarzu. Bo ten cmentarz jest taki pusty. Jest tam tylko ten głaz z napisem, żeby chociaż jedną macewę gdzieś znaleźć w Wieluniu i wrócić ją z powrotem na cmentarz. Jest jakaś szansa znaleźć?
Nie. Nie ma. Niemcy byli tak skrupulatni, że E, oni z, ślady za sobą za, za, zacierali. Tak byli dufni i zarozumiali, że zwycięzców się nie sądzi. Oni sądzili, że nigdy, e, jakby powiedzieć, e, nie będą odpowiadać. A my z kolei, no, no, e, jak powiedzieć, nie traciliśmy nadziei, nie dopuszczaliśmy nawet na mgnienie oka, że e, Hitler wojnę wygra. Że liczyliśmy i my, i, jak powiedzieć, mówią, że nadzieja jest matką głupich. I wcale nieprawda. Myśmy mieli, e, znaczy koledzy, e, żeśmy się tak podtrzymywali na duchu, że te, teraz na wiosna, o, to przygotowują się na, na jesień. I tak z roku na rok i właśnie żeśmy prze, przetrzymali. Ja już z butem, e, jak powiedzieć, niemieckim, to się już w trzydziestym dziewiątym roku e, zapoznałem. To był przełom e, listopada, grudnia. E, to, bo myśmy musieli, jak powiedzieć, kłaniać się. To myśmy mówili, że nie kłaniamy się, tylko zdejmujemy czapki. To ja właśnie tej czapki nie zdjąłem.
Co dostałeś?
O, on, on mnie zawołał, to była ciężka zima. Miałem taką czapkę, e, na narciarkę nazywali, na uszy. I, i raz mi dołożył drugi, trzeci, czwarty raz i czapka mi spadła, ja się schyliłem e, po czapkę. To jeszcze byłem na, na tego, na ziemi, to kopniaków o, oberwałem. Bo oni nigdy nie sądzili, że, że oni będą kiedyś odpowiadać. Tak byli dufni i zarozumiali.
A jeszcze zapytam o, o ten cmentarz żydowski, bo ten cmentarz był kiedyś przy ulicy Granicznej, tam było wejście od drugiej strony. Teraz się wszędzie czyta, że cmentarz przy ulicy Kijak, ale on był troszeczkę dalej.
O, to w tej sprawie to nic, nic nie mogę powiedzieć, bo no ja przy Reformackiej mie, miesz, mieszkałem, to, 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 to.
Ten stary cmentarz. Ale ten kolega, o którym pan mówił, który obserwował przez dziurę po sęku, to mieszkał przy ulicy Kijak.
Ale to, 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 ale on już nie żyje. On już nie żyje. Bardzo szkoda, właśnie ja żałuję, bo on bardzo dużo mógłby, mógłby na ten temat coś powiedzieć.
Bo mnie tak interesuje, jak ten cmentarz się rozwijał, bo być może tu, gdzie stoi pomnik, to nie jest ta najnowsza część, to jest ta najnowsza część cmentarza.
Tam w głębi to jeszcze. I te, jak te drzewa są posadzone.
Cały las.
Cały las to był
Między ulicą Kijak a ulicą Graniczną. To jest cały cmentarz.
graniczny, tak. Cały cmentarz.
No a ten pomniczek stoi w tej części, gdzie może Niemcy mordowali Żydów, w tej, z czasów okupacji.
No naj, najprawdopodobniej. Bo to było,
Tak, tak, tam wywozili i, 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 i mordowali właśnie na, na tym cmentarzu. No, kolega e, Stachowski mi bardzo e, Ja powiedzieć, szkoda, że, że, że on zmarł, bo on bardzo dużo wiedział, bo on właśnie sam przyglądał i widział, jak tylko Niemcy tam coś do, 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 dowozili.
A może jeszcze uczniowie z projektu z panem porozmawiają kiedyś o tych sprawach. Może się jeszcze coś więcej dowiedzą.
No może, może, bo ja bardzo dużo, znaczy, e, jeśli chodzi o, o, o czasy okupacji, to bardzo dużo wiem, tylko nawał myśli takich, to że nie, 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 jak powiedzieć, nie, nie, nie potrafię trafić właśnie w te, w te, w te sedno sprawy.
Największym takim żandarmem był pan Michalski.
O, u, u, u.
Pamiętasz? Taki był, przepraszam, swołocz, że on dzień i noc pracował. A wszystkie okna po dwudziestej muszą miały, musiały być zaciemnione. I on podglądał. Jak się gdzieś świeciło, to wtedy mandaty sypał, bił nas.
No tak, to, to znaczy jak była godzina policyjna, to obowiązywało e, late, e, latem od godziny piątej do dwudziestej drugiej, zimą od godziny szóstej do godziny dwudziestej.
Policyjna. Dwudziestej.
I to w najlepszym przypadku to, to znaczy, to kto e, był po, po, poza tymi godzinami, to było dla niego dobre, jak zapłacił karę pieniężną, a byli tacy, co nawet i życie stracili i, je, i jeszcze, jeszcze oberwali kopniaki. No i po sklepach, po sklepach sklepy były takie, co tylko napis Nur für Deutsche i, i, i ograniczenia były do sklepu, od której do której Polacy mogli się zaopatrywać. A jak był sklep e, owocowo-warzywny, to tylko był napis Nur für Deutsche.
Nie wolno nam było iść wejść do parku, do kościoła. No, w ogóle nigdzie Polakowi nie było wolno wejść.
No na, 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 na parkach i na stadionie to mo, mo, może to powiem po polsku, jaki był napis.
Tak.
Wstęp psom, Żydom i Polakom zabroniony. To park i na stadionie. Tak. Nie, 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 nie wolno było.
A do kościoła chodziliśmy do Rudy. Jedyny kościół był w w, w, w,
Tak, na, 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 na całe te, a, a kościoły by, były tylko jeden, jeden, co, co Franciszkanie by, by, byli, to tylko było tak i to tylko było Nur für Deutsche.
magazynami. Dla ewangelików.
A te wszystkie kościoły to były po, e, ja powiedziałem, e, na magazyny porobione.
Spisze, tak.
I, ale oni, oni tacy zarozumiali byli e, dufni w zwycięstwo, że, bo Hitler im powiedział, że on nie skapituluje za pięć dwunasta. I oni myśleli, że zagarną całym światem.
Ja najwięcej to kopniaków obrywałem za to, bo myśmy sobie za ambit wzięli. Nie kłaniamy się, tylko zdejmujemy czapki. Chociaż, chociaż taki odruch, jak, odruch, jakby powiedzieć, no, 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 nie poddania się. I nigdy żeśmy nie dopuszczali do siebie, że, że Niemcy zawojują świat. I właśnie to, to nas utrzymywało, ta, ta właśnie nadzieja z duchu, żeśmy się tak, e, jak powiedzieć, podtrzymywali zawsze i, i dlatego żeśmy przetrwali. To nawet bo pa, jeden partyzant mi powiedział takie, ale to, to już, e, e, jak powiedzieć, w czasach tego, powiada, nigdy nie trać nadziei, będą cię chcieli wieszać, pętlę ci będą zakładać, jeszcze się może, prawda, sznur zerwać.
Cmentarz żydowski powstał w tysiąc osiemset pięćdziesiątym roku. Ostatni pochówek odbył się w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. Macewy, które znajdowały się na tym cmentarzu, użyto do utwardzenia dróg oraz do ułożenia pod płyty basenowe. Powojennego, czyli wojennego basenu, on już nie istnieje. Zastąpił go ten dzisiejszy, który się znajduje na placu targowym. Teraz jest prostokątny, odbudowany przez betonową nieckę. O matko. A jeszcze wspomnę, że nie były tylko tutaj żeliwne macewy oraz że betonowe, przepraszam, betonowe, ale również żeliwne. Ze wspomnień pana Stanisława Sęczkowskiego dowiedziałyśmy się, że żeliwne macewy były wywożone do odlewni metali. W pobliżu cmentarza potajemnie miejscowi obserwowali egzekucję. Pan Sęczkowski wspomniał, że jeden z jego znajomych widział jedną egzekucję, gdy przywieźli tutaj piękną Żydówkę młodą. Rozebrano ją do naga, oczywiście pięcioro Niemców zgwałciło, no i została rozstrzelana. Tutaj w tym miejscu na dzień ginęło kilkaset osób. Ten, to miejsce zostało renomowane w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku.
No to teraz może kilka informacji dotyczących ogólnie cmentarzy żydowskich. Cmentarz dla Żydów jest miejscem świętym, ale jednocześnie rytualnie nieczystym, dlatego przy wejściu do każdego cmentarza znajduje się studnia. Bardzo ważna jest zasada nienaruszalności grobu. Szczątki ludzkie mają oczekiwać na nadejście Mesjasza, dlatego też cmentarzy żydowskich nie rozkopywano, a ekshumacja dopuszczana jest tylko w ściśle określonych przypadkach. Nie istnieje także pojęcie likwidacji cmentarza. Jeśli, tele, jeśli teren nekropolii został całkowicie zapełniony, usypowano na nim grubą warstwę ziemi, w której grzebano kolejne zwłoki.
Wszystkim przybyłym gościom. Cóż, mam nadzieję, że zostało, zostało, został ten temat żydowski poruszony bardzo dogłębnie. Mam nadzieję, że zostało coś w waszej pamięci, w naszej na pewno. Na pewno zostanie wasz udział i wasza, wasza tutaj obecność. W tym momencie myślę, że możemy rozejść się do szkoły czy do miejsc pracy. Dziękuję bardzo.